Chodźmy, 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 chodźmy.
Trzeba cię asekurować.
Przecież strzelałem.
Pies jeden.
No plecy, skąd się to wziął?
No plecy.
Jestem w picie.
Biegłem na nożu, to zdziwiłem się, co?
Kosa.
Co no, napierdalałem.
No to łapie się strzela.
Obity jeden.
To jest.
Jeden jest chyba trzy H P chyba. siedemnaście. Ostatni obity.
Jezu, jak łatwo!
Wojtek nie
Lol, zmienili się pozycję po skończeniu rundy, bo zabił tam. Co? A, bo asysta wyleciała.
No Wojtek dostał asystę i nie wyprzedził.
Watch out, C T.
Jezu! O kurwa!
Zawał serca, wytrzymał.
Banie dostał.
No na blisko jest smok. Blisko przy smoku.
Nie! Kurwa mać!
Bez, bez telemarku?
No, no pięć H P miałem.
Is coming pop.
Jezu!
Ja pierdolę.
Try to connect.
On to umie.
Co jest? To jest pojebany! A go wyjaśni. On jest opalony w chuj, no stary, przecież to jest ego!
Co ty, przecież tupał jak słoń w składzie porcelany.
No.
Biblia, Biblia. Super smoka tutaj. Przyjąłeś go na, na tym?
To nie mogę. No skop.
Plecy.
Wojtek. Na smoka w końcu.
Maszałka, Kubek.
Nie tak.
Konektor wyszedł.
Góra, góra B.
Patrzę. Drugi wyskoczył. A! Nie. Tak! U! Ale to trzeci jeszcze chyba.
Ty nie rotuj, jest
Ty.
Paka tam jest, paka tam leży.
Skanuje mnie! Skanuje mnie!
Ja pierdolę, co za kurwa
Przez
O nie, będzie gwiazdka.
pojebie.
beczki dostał pysk.
Trzeba to strołować.
Ale skąd on wiedział? Jest M V P!
Wracam na banan. O Jezu. Nie, wypstrykał mnie z pompy. Podchował reloaduje na beczce.
Coś mi ominęło.
Jak się złożył na pół.
Maciek typem salta robi. No nie, to, to jest szczęśliwa broń, zostaw.
Jo. Słyszałem go czy nie?
Słyszysz głos?
No. Zostaw.
Wyjebał, wyjebał kwika.
Flash na górę.
Patrzyłem.
Śpi. Jeszcze jeden.
Zabił się
Kur! Jest góra! Easy tam.
I, I, I...
Góra, góra, pod tobą!
O Boże! Pierdolę, nie zauważyłem go.
Na traku jeden jest na B, jakbyście chcieli.
O! O!
Warto było.
Co to było, kurwa? Ja jeszcze podskoczyłem!
Kurwa, No Jezus.
Dwóch, dwóch, dwóch!
Dwóch, dwóch, dwóch. Brama. Brama jeszcze.
C T, C T. Ja pierdolę, człowieku!
Gdzie jest?
Nie wiem,
Tiba, co tam się stało?
Będzie Esik?
Nie. Pod bramą.
Ejsik tam! Kir.
Chodźcie, chodźcie, nie kończę.
Napij się. Ja też. Jak się skończy, to do
Ejsik i spalenie.
Trzeba, u- trzeba uważać.
nocnego, nie?
Idealna runda.
Został na...
Daję. Na buście jest.
Mida idzie. Mida idzie.
Na buście jest jeden.
Eee.
Bit.
Ja pierdolę.
O! O! O!
Podjebany
Się uspokoili nagle, ty.
Michał?
Górę mogę patrzeć.
To patrz.
O!
Góra, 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 góra!
Wenty nie żyje?
Wyszedł!
Wyszedł! <laughs> Ostatnią kulą!
Fuck off.
Ostatnią w kuchni.
Haha, Negev go brr.
Chodzi mi.
Góra, góra, góra!
Kurwa, obity jeden.
Mazur tam kisi.
E, chujowy ten
Jeden H P ma.
Defuję.
Jeden ma jeden H P.
dwadzieścia H P ma ostatni.
Ten Dracula miał kurwa, pod daszkiem jest.
Patrzysz short?
Patrzę, ale on tu jest.
Pod daszkiem.
Jezu, to kura!
Kurczę!
Tak.
Bity.
Nice.
Patrz, ja sprawdzę short.
Jeszcze taksa.
Smoke na C T poszedł.
O! Dostał pysk!
Dostał.
Wojtek, chowaj się na się.
Ale mu odgięło ryj.
Chowaj się, nie za...
Konek.
Speedway?
Nie ma czasu.
Speedway, speedway.
Chowajcie się.
Gdzie jest to kurwa auto?
Nie tak kurwa.
A zabiłem.
Nejka jest ostatni. Tutaj, tu, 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 tu był.
Tu?
Tak, tu był. Ale teraz nie wiem gdzie. Po bani jest ode mnie. czternaście H P ma.
Aj!
Lewa!
Ojej.
No.
Co to było? Tactics. Mogłeś zrobić tak, że pod siebie rzucić?
Idę do
Ja idę,
Szpigura.
Skraca.
Plantuję.
Plan B.
Ostatni B plantował.
To chyba nic nie dadzą zabić.
Obity, obity jest.
Pole, jest z twojej strony.
Dobra.
Obity!
Lewo, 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 wziął kałach. Cyce, cyce.
Pokaż, czy smoke siadł na kuchnię. To nie wierzę. Plecy!
Plecy!
Kurwa!
Taserem go. Widzicie, tak się przydał.
Przydał się.
Lagujący go.
No nie można go trafić, bo kurwa go teleportuje śmiecie.
No ja dostałem, kurwa. I kup kebla, kurwa, w łeb dostaniesz.
Piąty nie żyje, kurwa.
No. A się przydałem.
Nie tego upolował Michał. O, trypel dobry. A mówią, po co grasz z tryplem, nie?
Kita miał Michał.
Ja miałem kita pod gniazdem. Ale teraz to już nie.
Ejsa zrobił. Zabity. Dwóch main jeszcze. Żółty jeden może być.
Nie wiedzą cię, nie wiedzą. Jeszcze jeden.
Czasu nie ma.
Żółty, no czas.
Chowaj, chowaj, chowaj się, Wojtek!
Żółty. Dycha! Dycha!
Dycha, rzucę no to.
Dobra, to było... To było warte na dychę ten strzał.
O ja. Góra jest.
No, ruski.
Co się dzieje?
Widzę, widzę. U mnie też.
Gdzie? Gdzie?
Na B S-ie.
O chuj! Dobra, idzie sejwować. Znaczy defować.
Ninja z penisami.
Łe. Zamiast się głębiej schować. Ja
Kurwa nie!
Dobrze?
X D.
Zdążył.
Plantiren.
Łe. Ty.
Short.
Ale dostał, kurwa.
Wydaje mi się, że ty się zdziwiłeś ciutkę bardziej niż on.
No.
Dildo jest. Koło dildo jest plant.
Short jest.
No teraz! Ty łajzo!
To jest tak.
Short jest.
Jeżeli chodzi o kontrolę full auto, to jestem Jaroszem.
No. Kurwa, na dół już schodzi.
Kasik tam.
No nie wychylaj się w lewo.
Olejowy.
No i dwie A W P, a wy się pod nie wystawiacie cały czas.
No jak mi spalili mi wszystko, całą dupę miałem spaloną, kurwa.
Cio!
Za olejowym.
Nice.
Jezus, jak was trzeba ciągnąć.
Oj, niebezpiecznie blisko.
A plantowałem, kurwa, siedem H P mi zostało, bo w ogniu, kurwa. Kło! Jak mi wykurwił.
No, mi pół H P wchodzi od zero jeden.
O! O!
Eee.
Dobra. Ja już tego Saint Jerry to tam.
Króci tu jeden, uważaj.
Proszę. Kurwa, jakie mało dostałem tu smolek, kurwa, co jest? Czekaj chwilę.
Okienko.
Wiem, wiem, ale takie jest szybkie dosyć, spodziewałem się, że tak szybko poleci, nie?
Uuu.
O, jak mi ulżyło. O panowie, dobra, teraz to ja gram.
Na blisko jest jeden smolek. Nice.
Gdzie wy wypadacie?
Dobra, tu był jeszcze w smoku i podchodzi.
No. Trzymaj.
Trzymaj, trzymaj.
Nie, no.
Podniosłem głowę.
Widziałem tego.
To jest...
Zobaczył na dół, zabił się jebany.
To było typu... Ja też bym się zabił, jakbym taką kurwa przewagę
Idę ci mu pomóc.
Pod B jest jeden, nie?
Obity jest No.
One lower. Masz dolny jeden był.
B pójdą. Short, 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 short! Jezu, cztery na trzy! Kurwa, typowe.
Przez kurwa sufit dostał heada.
Nie może wskoczyć, kurwa. Pies. <laughs> Idealnie wymierzone. Idealnie. Wiedziałem, że kurwa nie dasz rady wskoczyć.
Ja wiedziałeś to. Wysrałem. Kon chyba się skitrał.
Chodź też ze mną.
Smoku jest, smoku jest.
Który?
Le a go wyjebało! <laughs> Piękna jest ta fizyka trupów.
Teraz Palaka nie rzucili na B, nie?
Jak ty biegnie i podskoczy i tego jeszcze w plecy zabijesz, to kurwa gość na trzy metry leci. O!
No zajebiście. Leżę z tego. Jest na skarpecie.
Już cofnął. Jest na side.
Jezus Maria.
Co to było?
Wnęka! Wnęka!
No, ja tamtego widziałem.
Wnęka została.
Ja myślałem, że tamten ci zabił sajta.
Tak? Wnęka.
Tak, wnęka została. O Boże.
Ale...
Jakie amatory.
Ale...
Ja biegłem, biegłem trzech.
Ja pierdolę! Ja pierdolę, dobra, zaraz wyjdę.
Myślałem, że cię tamten zabił z sajta, Łukasz.
Nie, jesteś...
To jest nasz?
Tak.
Tak.
A. Dobra.
Gdzie on był?
Za bramą, za bramą, za bramą.
Info, kurwa! Trzech was zabił, żaden nie dał info, kurwa, no ludzie!
Przecież powiedziałem za bramą od razu.
Nie, powiedziałeś, jak już dawno zdechłeś, jak ja już byłem na sajcie.
Nie, jak zgin- zabijał mnie, to powiedziałem za bramą od razu.
Chuja.
Oczywiście, że tak. Zrób sobie zrzutę, to usłyszysz.
Będzie zrzut, będzie materiał dowodowy.
Masz?
Tak.
Tak.
A. Dobra.
Gdzie on był?
Dobra.
Majek stoi na środku.
No, o, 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 o! Nadera. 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 <laughs> Jaka panika!
Kurwa!
Jest heaven. Leży heaven. Wyszedł main.
Ja na B jestem, ludzie, co wy robicie?
No idę, idę. No je... O! Ale pysk w biegu! No nie sądziłem, że to ugramy.
Strzelają po prostu.